Cześć, witam wszystkich z tej strony Quantum, a to jest Battlefield 3 Close Quarters. Ostatnimi czasami nagrywam dość mało materiałów, bo mam dość zajęty tydzień, dlatego tak rzadko one się pojawiają. Niby dzisiaj widzicie też w tym materiale Kajkerota, no ale on też jest po całym tygodniu dość zmęczony i nie chciał dzisiaj ze mną czegokolwiek nagrywać. Także trudno, ja dzisiaj sobie nagram w takim razie ten odcinek sam. W każdym razie i tak mam o czym gadać, ponieważ niedawno chyba skończyły się targi E3. Myślę, że już przynajmniej targi E3, kiedy ten materiał wychodzi, powinny być jakoś na końcówce. No i pokazano wiele ciekawych rzeczy. Między innymi mieliśmy okazję zobaczyć w końcu multiplayer Battlefielda 4. Również w Battlefielda 4 można sobie na tych targach zagrać w jakąś tam wczesną wersję alfa. Także mamy też troszeczkę informacji o tym, jak to multi z Battlefielda 4 będzie wyglądać. Przede wszystkim co mi się rzuciło na oczy, to oczywiście to, że destrukcja otoczenia będzie sporo, sporo lepsza. Jak widzieliście, można zawalać tam całe wieżowce, również kiedy mamy możliwość na przykład zawalenia kawałka asfaltu, tak jak to było pokazane na mapie Siege of Shanghai, czy jakoś tak, gdzie będziemy mogli na przykład czołgi i inne tego typu pojazdy po prostu zawalać pod ziemią i ewentualnie później wysadzać. Także destrukcja otoczenia jest sporo, sporo większa. Również interakcja z otoczeniem jest sporo ciekawsza niż w poprzednich Battlefieldach, choćby dlatego, że mamy teraz jakby możliwość używania wind. Był nawet gdzieś taki gameplay, gdzie widziałem most, który da się opuszczać i podnosić, także mamy wiele takich ciekawych elementów, które jakoś strategicznie będzie można sobie wykorzystać na naszą korzyść, bądź przeciwnik oczywiście będzie mógł wykorzystać je na naszą niekorzyść. Również ten moment, kiedy zawalał się ten wieżowiec, jest dość kluczowy, ponieważ on zmienia jakby trochę układ mapy i to też jest bardzo ciekawy patent. Jestem naprawdę ciekawy, jak oni go wykorzystają w takim sensie, że jak to zobaczymy na innych mapach, czy to na przykład właśnie się będzie głównie ograniczało do tego typu rzeczy, czy może to będzie jakiś bardziej ciekawszy patent, bo na przykład dawali tam w jednej ankiecie przykład zapory, którą da się na przykład wysadzić i wtedy ta zapora, kiedy będzie wysadzona, zaleje nam oczywiście level wodą i wtedy być może będziemy mogli na przykład używać pojazdów Typu łódki, jakieś amfibie na tej mapie. Jakby zmieni się zupełnie układ właśnie naszego pola bitwy. Także jest kilka fajnych rzeczy w tym Battlefieldzie 4. Ogólnie mechanicznie gra bardzo podobnie wygląda do tego, co widzieliśmy w przypadku Battlefielda trójki, także raczej osoby, które dorwą się do Battlefielda 4 i grały w poprzedniego Battlefielda, no to będziemy tutaj się czuli naprawdę dość w miarę znajomo. Nie powinniśmy mieć problemu jakby z przerzuceniem się z jednego Battlefielda na drugiego. Podoba mi się też na przykład jeszcze jedna rzecz, która jest jakby zrobiona w tym nowym Battlefieldzie 4, to to, że mamy możliwość używania dwóch rodzajów celowników. Pewnie to jest w zależności od broni. Możemy sobie wybrać powiedzmy taki celownik holograficzny plus taką specjalną lunetkę, która przybliży nam jeszcze bardziej obraz, taki specjalny zoom, jakby to można było powiedzieć, i możemy się przełączać pomiędzy takim zwykłym celownikiem holograficznym, a powiedzmy tym celownikiem z większym przybliżeniem. I to jest akurat bardzo fajne. Bądź będziemy mieli na przykład okazję wybrania sobie takich zwykłych iron sightów, czyli tam tych celowników. O cholera, <laughs> ktoś mnie zdjął z noża, oczywiście grzechu. No cóż, mogłem się tego spodziewać. W każdym bądź razie będziemy mieli możliwość sobie wybrania tych celowników z powiększeniem, tak jak mówiłem, plus będziemy mieli okazję wybrać sobie takie zwykłe iron sight, zwykłą muszkę i szczerbinkę, między którą też będziemy mogli się jakby przełączać między standardowym celownikiem a tą muszką i szczerbinką. Także to są bardzo ciekawe zmiany w nowym Battlefieldzie. Akurat myślę, że tych celowników, które sobie możemy zmieniać dynamicznie, mogłem się akurat spodziewać, bo kilka gier już to zaimplementowało. Pierwsza gra, która pokazała takie celowniki, to była gra Modern Warfare 3, o ile dobrze pamiętam z gameplay. Później to widziałem gdzieś w Medal of Honor, a teraz zaimplementowali to do Battlefield. Jest to naprawdę bardzo fajna rzecz, szczególnie jeżeli chcemy walczyć powiedzmy na bliskich i długich dystansach, a jakby nie mamy możliwości na jakiś konkretny dystans używać naszego Red Dota, bo po prostu może być już bardzo, bardzo nieefektywny. Także to jest świetna rzecz. Nie wiem tak naprawdę, jak wiele zmienili pod względem tego, jak działają dodatki. Akurat taka osoba dość znana z Battlefield Level Cap już trochę tam mówił, jak niektóre dodatki działają. Między innymi mamy na przykład takie teraz dwie rączki taktyczne. W tej chwili ta standardowa rączka taktyczna, o ile dobrze pamiętam, już nie zmniejsza nam odrzutu na boki. Co ta rączka taktyczna akurat robi, to zwiększa nam celność w przypadku, kiedy celujemy z biodra oraz w przypadku, kiedy chodzimy. Także kiedy chodzimy, mamy większą celność z rączką taktyczną, tą standardową, i kiedy akurat stoimy po prostu i strzelamy z biodra, no to też mamy większą celność. Za to jest jeszcze druga rączka. Nie wiem, jak to za bardzo nazwać. To jest taka rączka taktyczna, która wygląda jak taki uchwyt do broni, troszeczkę bardziej komfortowy. Ona bodajże tam zwiększa nam ogólną trochę celność broni, w sensie głównie gdy stoimy, o ile dobrze pamiętam, czy celujemy z przyrządów optycznych, jakoś mniej więcej w ten sposób. Ona ma tam zupełnie inne działanie. Także dwa ciekawe dodatki, które będzie można wykorzystywać w zupełnie różny sposób. Zobaczymy, jak na przykład przerobią dodatki typu ciężka lufa, ile one w ogóle się pojawią. To jeszcze wszystko może się jakby tutaj zmienić. Powiem wam tak, że byłem bardzo sceptyczny do Battlefielda 4, że ta gra mi się nie spodoba. Może zmiany nie są jakieś kolosalne, takie, że ta gra by wyglądała zupełnie inaczej, ale zmiany są na tyle fajne, że myślę, że śmiało można kupować Battlefielda 4, jeżeli naprawdę podobał wam się poprzedni Battlefield. Można to zrobić bez problemu. Tak w ogóle ten gameplay, który tutaj widzicie, jest to jeden z gameplay, jakby to ująć. Po prostu dawno bardzo nie grałem w Battlefielda trójkę i miałem naprawdę długą przerwę i trochę teraz od nowa uczę się strzelać <laughs> praktycznie w tej grze, chociaż nie miałem jakichś tragicznych statystyk, ale mogło być lepiej. Testuję sobie akurat tutaj konfigurację P90 z tłumikiem na Close Quarters. Jest to może super konfiguracja, ale jakoś tam się powiedzmy w miarę sprawuje. W każdym razie no, w tego Battlefielda trójkę dawno nie grałem, po prostu trochę mi się ten Battlefield przejadł i jakby i nam wszystkim też ten Battlefield się przejadł i po prostu zaczęliśmy grać w inne gry typu Warframe, jeszcze tam jakieś inne tryb gry się pojawiły po drodze, po prostu Battlefield troszeczkę nam się znudził, ale teraz jak właśnie zobaczyłem ten gameplay z Battlefielda 4, no to jakoś tak mnie naszło znowu, żeby sobie w tego Battlefielda trójkę pograć i zobaczyć, jak tutaj się nadal gra w tego Battlefielda. No, mamy około 5 miesięcy do premiery nowego Battlefielda 4, także jest to w miarę relatywnie niedużo. W sumie tak się zastanawiałem, czy kontynuować swoją serię Quantum Guide. Doszedłem do wniosku, że nie będę kontynuował serii Quantum Guide już dla Battlefielda trójki, dlatego że no, Battlefield 4 naprawdę wychodzi za bardzo niedługi czas. I stwierdziłem, że po prostu robienie jakichkolwiek poradników teraz nie ma sensu. Daruję to sobie i poczekamy już tylko na Battlefielda 4. Z Battlefielda 4 będę starał się pokryć wszystkie bronie, jakie tylko będą w tym Battlefieldzie, także powinno być w miarę ciekawie, jeśli chodzi o tego BF-a. Na pewno pojawi się tam sporo więcej broni. Na samych tych w ogóle zwiastunach, czy może nie zwiastunach, tych gameplayach głównie z Battlefielda 4 widziałem już mnóstwo nowych broni, także fajnie, że jakby tutaj twórcy spojrzeli na kilka nowych różnych rodzajów broni, które można tutaj umieścić i je umieścili w grze. Także powinniśmy mieć trochę więcej różnorodności co do broni. Pojawiły się na pewno bronie, które są znane dla Chin, pojawiły się bronie oczywiście znane dla Rosjan, bo prawdopodobnie konflikt z Rosjanami, w sensie taka drużyna też w multi się pojawi, no i oczywiście będziemy mieli kilka broni od USA. Widziałem też jakieś czeskie bronie, także to jest bardzo interesujące. Ciekawe, jak oni jakby usprawiedliwią istnienie tych konkretnych broni w Battlefieldzie. No, czwórka wygląda ciekawie, nie powiem, ale no myślałem może, że te zmiany będą troszeczkę większe, troszeczkę bardziej jakby poważne, ale kilka rzeczy no dość się od siebie różni. Wygląda to ciekawie. Zobaczymy tak naprawdę, co beta nam jakby zaproponuje w Battlefieldzie czwórce. Musimy jeszcze trochę poczekać, zanim w ogóle się dowiemy, co ta beta nam pokaże. A być może ona też będzie jakoś niedługo, no, na miesiącach na pewno. Będą mieli już jakąś wersję beta gotową i potem będziemy mogli sobie pocisnąć prawdopodobnie w betę Battlefielda 4. Oczywiście jako posiadacz premium będę miał dostęp do wczesnej bety, prawdopodobnie szybciej niż inni ludzie ogólnie na Battlefieldzie, bo było powiedziane tak, że posiadacze premium oraz preorderów Battlefielda 4 będą mogli dostać ten dostęp do bety wcześniej. Ci, co będą chcieli później zagrać w betę Battlefielda 4, no to będą musieli poczekać tam z tydzień albo dwa. No to zdaje mi się, że około tygodnia to będzie taki ekskluzyw, jeśli chodzi o tą betę. Także jakoś tragicznie mi nie idzie, rewelacyjnie też nie po takim czasie nie grania praktycznie w tego Battlefielda. Aczkolwiek być może teraz znowu trochę bardziej na poważnie powrócę do tego Battlefielda. Naprawdę nadal mi się bardzo przyjemnie gra tutaj w Close Quarters i myślę, że być może ogólnie Battlefield znowu zagości na moim kanale. Na pewno kiedy pojawi się Battlefield 4, no to po prostu będzie mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo materiałów z tej gry się pojawiało na moim kanale. Być może i Kajkerot kupi wtedy Battlefield 4. Będę miał na pewno z kim nagrywać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. W każdym bądź razie, tak gadam o tym Battlefieldzie, a przy okazji pogadamy sobie jeszcze o innych może grach, skoro i tak jestem tutaj solo w tym materiale. Titanfall. Titanfall to jest kolejna gra, która przykuła jakby bardzo moje oko. Jest to dzieło twórców Call of Duty, którzy teraz praktycznie pracują dla EA Games i Titanfall wygląda na grę bardzo jakby intrygującą. Jest to jakby troszeczkę połączenie Call of Duty z zupełnie innym uniwersum. Ta gra jednak nie przypomina kompletnie Call of Duty praktycznie pod żadnym względem. Może troszeczkę jakby mechanika coś czerpie z Call of Duty, ale ogólnie gra wygląda na zupełnie inną od tego, co mieliśmy okazję zobaczyć od tych twórców. Naprawdę jestem ciekaw, co oni mogą jakby tutaj wycisnąć ze swoich umiejętności i co nowego mogą wsadzić w tą grę, żeby jakby tutaj nas na dłużej zatrzymać. Na Titanfall to ja nawet myślę, że to może być jedna z tych gier, w które będę grał na pewno bardzo chętnie multi, bo multi ma mieć mechy, a ja mechy uwielbiam. <laughs> Wiecie, że na przykład trochę grałem tam w Hawkena, właśnie być może jakieś materiały z Hawkena się kiedyś jeszcze pojawią. Jestem ciekaw, jak oni to połączą. Zwykłe wojsko plus mechy, plus pewnie jakieś jeszcze inne pojazdy być może pojawią się w trakcie gry, być może będą mieli twórcy jakieś inne pomysły na ten innowacyjny multiplayer. Zobaczymy, ja jestem naprawdę ciekawy, co oni tutaj sobie mogą w ogóle wymyśleć. O, udało mi się tego gościa zajść z tyłu, już myślałem, że akurat nie przeładuję broni i będę miał problem. Dobra, wszyscy tutaj se poszli. Jeszcze jaka gra wywołała na mnie wrażenie? The Division. The Division był bardzo ciekawym tytułem. No dość ciekawej fabule przede wszystkim. Podobało mi się to, że jakby ten świat koopa z singlem trochę się tutaj zlewał. Jakby był pokazany taki moment, gdzie nasza drużyna kogoś tam atakowała, jakąś drużynę, czy jakąś konkretną misję robili. No i w pewnym momencie nagle widzimy, jak ekran podchodzi jakby do góry, tak z lotu ptaka nagle się robi ten ekran i widzimy niki innych graczy, których prawdopodobnie mieliśmy zabić, czy coś w tym stylu. Także The Division wyglądało na grę bardzo intrygującą i interesującą. Zobaczymy, co oni tam wymyślą w The Division. Nie mam nadziei tylko, że to będzie na PC-ta. Nie wiem, czy zauważyliście, ale na konferencji Microsoftu, jeżeli ktoś nie mówił, że to jest exclusive na Xbox One, no to nie był taki do końca ekskluzyw na tą konsolę. No nie wspominali w ogóle o tym, że jakieś gry, które były prezentowane na Xbox One, są na jakieś inne platformy, ale prawdopodobnie jeżeli nie mówili, że to jest exclusive na Xbox One, którego nikt nie chce, no to wszystko było w porządku i ta gra prawdopodobnie była dostępna na inne platformy. Szczerze mówiąc, te ekskluzywy mnie denerwują, bo no one jakby mają tutaj sprzedać tą konsolę, a tak naprawdę jest wiele fajnych gier, które można byłoby zagrać na PC, ale trzeba do tego kupować Xbox One. Skoro już w ogóle gadamy o konsolach i skoro jestem tu sam, i skoro zabija mi jakiś spawn camper, no co Xbox One, totalny fail, po prostu taki totalny fail, jakiego nie widziałem w życiu. Wszystkie te restrykcje związane z używkami, z jakby pożyczaniem gier i tak dalej. Jest to idiotyczne, jest to kretyńskie, sami sobie strzelili w stopę, no i niestety, <laughs> jeżeli miałbym wybierać na przykład PS4 czy Xbox One, na razie PS4. Poza tym <laughs> wspomnę o tym failu na prezentacji, gdzie prezentują nam Battlefield 4. And now we present you Battlefield 4 with no sound, but it's still awesome. Coś w tym stylu. Strasznie się śmiałem, kiedy oni prezentowali tego Battlefielda i nagle nie było z jakiegoś powodu dźwięku. <laughs> To było po prostu takie omg, Microsoft, what have you done? Zresztą był tam też jeden trailer jakiejś gry, który odbył się bez jakiegokolwiek dźwięku. Ach, cholera. Ja pierdzielę, <laughs> wszystko nie tak. Pistolet nienaładowany, P90 nienaładowany, także lekka tragedia. No cóż, trudno. Zobaczymy. Może uda mi się jeszcze coś wycisnąć. 47-24, no nie jest tak źle. Także Xbox ogólnie dla mnie, ta pierwsza prezentacja samego Xboxa One była dla mnie lekkim failem. I później jeszcze prezentacja PS4. Znaczy prezentacja PS4 nie była failem, żeby było jasne, moim zdaniem. Pokazali oczywiście wygląd konsoli, która wygląda jak kopnięty Xbox One. <laughs> Trochę, też mi się nie podoba wygląd PS4, nie wiem, jakoś te konsole po prostu mi się nie podobają. Poprzednie konsole były sporo lepsze. W każdym bądź razie, jeśli chodzi tutaj o PS4, no to oni pokazali wygląd, pokazali trochę gier, ale tak naprawdę tych gier nie pokazali dużo, pogadali dużo o konsoli, no ale poza tym jakoś prezentacja Sonego szczególnie mnie tutaj nie zaskoczyła niczym. Chyba jeżeli miałbym powiedzieć, kto miał najlepszą prezentację, to chyba EA Games w tym roku, bo pokazali szczególnie tego Battlefielda 4 i Mirror's Edge, zapowiedzi Mirror's Edge, o właśnie na tą grę strasznie czekam. Mirror's Edge 1 była świetną grą, zupełnie jakby inną od tego, co mogliśmy zauważyć wcześniej w innych tytułach, jakby taka platformówka w trybie pierwszej osoby, to naprawdę było coś i wykonali oni ten pomysł wyjątkowo dobrze. Czekamy, co się pojawi w Mirror's Edge 2. Ja przede wszystkim, czego chciałbym od Mirror's Edge 2, to żeby Mirror's Edge był tym starym Mirror's Edge'em z otwartym światem. To by było świetne. No dobra, dochodzimy do końca w końcu tej rundy. I chyba KD ratio wyrobiłem się nawet na 2-0, także jak widzicie, mój skill w Battlefielda trójkę nie jest jeszcze taki zły mimo tej długiej, długiej przerwy. Biorąc pod uwagę, że konfiguracja P90 z tłumikiem jakoś nieszczególnie przypadła mi do gustu, bo mam wrażenie, jakbym miał strasznie duży problem z zabiciem kogokolwiek, kto ma jakikolwiek karabin szturmowy, raczej z PDW tak nie powinno być. No, KD ratio 2-0, najlepsza seria 7, zebrałem nieśmiertelniki 2, bo zebrałem jeszcze jeden na początku rundy, czego nie nagrałem. Także dzięki za oglądanie tego odcinka z Battlefielda trójki. Na razie trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w innych filmikach na moim kanale.